Jakie będzie pana zagranie?
Gadżeton, tu gdzie gangów jest moc. Gadżeton, szwindel przez dzień i noc.
Dobra, a my sobie zagramy arenę. Chętnie wybrałbym Huntera, bo nim nie grałem bardzo dawno. Ale Hunter moim zdaniem jest tak słaby, że szkoda gadać. To jest chyba najsilniejsze w tym momencie i to też jest dosyć silne. Dobra, weźmy Huntera, bo dawno nie było. Dobry powód? Dobry. Czy my będziemy teraz... Tak, będziemy testować nowy program. Nazywa się Overwolf, ale o nim zrobię osobny materiał, osobny film, osobne coś tam. Więc póki co nie będę niczego tłumaczył, co się tutaj wyświetla, ale mogę zgadzać się albo nie zgadzać z programem. Tutaj się całkowicie zgadzam. Tutaj to. No, tutaj program proponuje Wolf Ridera, ja osobiście wolę mikromaszynę, więc mikromaszynę wezmę. Czwóreczka. Tak, tutaj się zgadzamy z programem. Tutaj, no dwójeczka, szósteczka, nie wiem w sumie. Program mówi dwójeczka. Czy ja chcę wziąć szósteczkę? Dwójeczka jest fajna, bo w połowie wypadków dobiera kartę statystycznie. Szósteczka jest fajna, bo jest mocna. Obydwie karty są ciekawe. Dobrze, weźmy tą bestię. Hunter to mogą być bestie. No Animal Companion raczej. Chociaż to też jest dosyć ciekawe, ale Animal Companion raczej wygrywa. No tutaj tylko to jest w jakikolwiek sposób grywalne, a program sugeruje młodszą inżynierkę. No nie, chyba nie chcę młodszej inżynierki. Fairy Dragon kontra Nosorożec. Póki co mamy dwie bestie. Ja chyba piknę nosorożca. Houndmaster. No możemy iść w bestię. To jest do bani, a to jest ok, ale myślę, że jeszcze jakieś bestie wpadną, a treser z bestiami jest spoko. No nie do końca bym się tutaj z tym zgodził. Mi się to absolutnie nie podoba, bo tracimy dwie karty czasem za jedną. Weźmiemy sobie to. Znaczy w early to byłoby dobre. No tutaj zdecydowanie broń. Ok. Zgadzamy się. Mamy buferkę, mamy to i mamy to. To jest dosyć ciekawe. Chcemy iść w bestię. Mamy dwie synergie z bestiami w tej chwili. To odrzucimy. No, odrzucimy. I prorok. Nie, wezmę czerwia. Multishot. To byłby mój wybór. Głównie dlatego, znaczy to jest ogólnie lepsze, ale nie mam w ogóle praktycznie remowalu. A przydałby się jakiś removal, więc multishotek może być. Normalnie wybrałem Scotrona, jednakże potrzebujemy tu mana dropów. I sugerujesz mi tego. No ni cholery, wezmę sobie tego. Owca jest do bani, bo nie mamy jak jej zabić, to jest za wolne. To jest jedynie jedna grywalna karta. Removal kontra dobra prowokacja. No tutaj widzimy synergię. Mamy jej całkiem sporo z Kill Commandem.
No raczej removal, no removal jest lepszy od kreatur statycznych. Alchemik, tak, alchemik, dobrze. Niech będzie. Kurde, synergia z Mana Wyrmem, no nie wpadłbym na to. To jest bardzo fajną opcją, to jest sytuacyjne i to też jest bardzo fajne. To jest dobre na early, to jest dobre na late. No, spróbujemy. Spróbujemy tego gościa wziąć. A czemu to pokazywało synergię z Rhino? Jaką to ma niby synergię? Że zbufuje? Takie. Red Mana Wyrm, synergia. No, w sumie racja. To jest bestia, ale słaba. Drugiego takiego nie chcę. Dobra, może być ten gnom faktycznie. Nietoperz kontra smok. Sugerują mnie tu nietoperze. Chyba mogę się z tym zgodzić. Nie lubię smoka za bardzo. O, synergia z Second Rate Bruiserem. A kurde, patrzcie, nie pomyślałbym. Shaki Zip Gunner. A, że w sensie on mu da buffa. A i on będzie wtedy 3 na 6. Szarża, prowokacja. No nie lubię tego smoka. Dobra, niech będzie ten nietoperz. Kolejna bestia. Myślę, że możemy ją na spokojnie wybrać. No chyba jedynie to, bo te dwie karty są słabe. Nawet bardzo. Łuk gladiatora. Zdecydowanie. Znaczy ja i tak biorę łuk, aczkolwiek ta pułapka mnie trochę zdziwiła. Red Mana Wyrm, Micro Machine, Clockwork Gnome. No trzy karty, które mają synergię. Kontra to, no okej. 2-4 nie jest jakoś super mocne. Draw kontra Murloc. No tutaj zdecydowanie wziąłbym Gnomish Inventora, no tego. Ale to faktycznie może być dobre, bo potrzebujemy dwójek, aczkolwiek mamy trochę jedynek. Więc raczej pójdę w to mimo wszystko. No tutaj zdecydowanie bierzemy to, dokładnie tak. Removal plus bestia. No te karty są słabe, więc no faktycznie może być. No to pająk. Nietoperz? To se biernie toperzek. Mamy sporo jedynek. To? Naprawdę? Okej, jest synergia z Mana Wyrmem, jest synergia z tym całym technicianem. Jest fajna statystyka, ale mi się podoba o wiele bardziej to. Ja sobie to wezmę. No tych mamy już całkiem sporo, więc nie musimy brać. To jest fajne na early w trzeciej turze. Przecież to jest fajne, ale no mamy dużo czwórek. Dobra, niech będzie to. Houndmaster, no tutaj chyba trochę tych bestii jest, dokładnie. Ten też byłby spoko. Ale Houndmaster chyba będzie ciut lepszy. Chociaż w sumie.
Nie, wezmę tego. No dobra, szkoda tylko, że nie mamy żadnego late'u. No tutaj to oczywiste. Raczej niezbyt dużo tu tych kreatur, więc trochę lipa. Tutaj mamy podsumowanie naszego deku. Pierwszoturowe, drugo, trzecie, czwarto, piąto, szóste, znaczy late game'owe w sumie. Duże dropy, pingi, proszę. Wczesny removal, duży removal, board clear, reache. Nie do końca wiem, co znaczy reach, szczerze powiedziawszy. Przeżywajki, dobierajki, mechy, bestie, bronie. Tu mamy synergie zaznaczone między kartami. Tutaj mamy opis naszego deku. Agro Hunter, o, czyli już wiemy, że trzeba walić po ryju. Spoko. Tutaj możemy sobie jeszcze sprawdzić wybór kart. No i tutaj mamy rezultaty. Tak wygląda ten program. Ja się nad nim nie będę tutaj skupiał za bardzo. Zrobimy sobie to w jakimś osobnym momencie. Dobra, to wyłączamy i lecimy grać. Jest dwójeczka, no i tylko ta dwójeczka zostanie, reszta out. Reszta out. Dwójka, no może być. Nie ma tragedii. Kosmopolitan może. Kosmopolitan, na, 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 na. L monetka. Okej.
Kolejna noc na łowach.
Ojejku, no to chyba pan robot umrze. Niech umrze robot. Bo jeżeli on straduje i nic nie dogra, to ja zagram tego i w następnej mam to, więc to jest o wiele lepsze niż jakbym zagrał teraz to i grał to. Bo to i tak nie jest takie super, jak się wydaje. Face. No, zapowiada się interesująco.
Nadchodzi śmierć.
Wytrejdzimy tą. Wytrejdzimy tą. Brak trade'u. No ciekawe. Czy to zapowiada dobrego gracza, który bardzo dobrze czyta grę, czy zapowiada face, face, face? Only the face.
Postać.
Only the face. Urara, urara, Benz. Gramy sobie Spidera, bo mamy 4 many, więc czemu by nie? No weźmiemy sobie coś dużego.
Nadchodzi śmierć.
Tego sobie zabijemy, żeby pająk przeżył, bo mamy takie fajne. A gdybyś zrobił coś pod kątem twórców kart?
Goniec gadżetonu zawsze na tropie.
Gdybyś zrobił coś pod kątem twórców kart. Wiesz co, my friend? Chętnie.
Spuści.
Chętnie bym zrobił wiele rzeczy, ale niestety mam problemy z czasem i raczej no nie. Bo moja umiejętność rozmnażania się, nie mówię tutaj oczywiście o płodzeniu dzieci, potomków, tylko o rozmnażaniu się, jeżeli chodzi o robienie wielu rzeczy naraz, jest troszkę na niskim poziomie. No zróbmy tak. Boże, myślałem, że on 5-5 się zrobi nagle. Co to było? Kruczy symbol? Tak, okej. Tararara. Tararara. Boom, tararara. Damage! Bijemy! Bijemy damage.
Zatopić statek!
No ta naga taka trochę do bani, bo nie mam jak jej zabić. Znaczy nie, no mam jak ją zabić, ale chyba w tym wypadku pójdziemy już full face'ik. To źle wygląda dla druida. Co pan myśli na temat Arquela? W sumie to powiem ci, że nic. Jakoś moje myśli skupiają się na przykład na moich widzach, mojej kobiecie, moim psie. Natomiast nie skupiają się na innych streamerach zazwyczaj, więc no niewiele myślę o Arquelu. Było, minęło, trzeba wziąć się w garść. Nie, wyrzucę to. Poszukałem jakichś takich bardziej agresywnych startów. Znaleźliśmy. Pierwsza karta na arenie druida. Leroy, Aya, Eliza. Ja bym chyba brał Elizę. I liczył, że chociaż raz uda się zagrać małpę. Bo Aya nie jest jakaś superancka bez innych kart, a nie wiadomo czy będą, chyba że chcesz ryzykować, że będą Jade Golemy, to Aya. A Leroy to taki removal za 5 many, dosyć gówniany. Mógł mieć tokena, ale wolał dwa obrażenia. I nie ma tokena.
Szybki szmugiel.
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Ja cię kromotole, naprawdę. O, to jest bardzo złe.
Klucz łukowy.
To jest bardzo złe, bo on mi zabije to, to przeżyje, ja nie wiem, jak tego zabić. Karta za 2 robi mi tutaj przesiew w czwartej i prawdopodobnie piątej turze. O, widzę, że kolega dołączył. Ale to akurat nie jest problemem, bo multishot
Za wodą.
posprząta. Zagramy sobie czwórkę i dwójkę, żeby mieć jak najwięcej możliwości tradowania. Tym bardziej, że jak on zabije to, to ja zabiję tym tego. Jak zabiję tego, to ja zabiję nim tego. A to się tam będzie na stole bawić. No. Serio, True Silver. I jeszcze heal jakiś. No nie, róbcie se jaj. A nie, cofnięcie do ręki. No, niech mu będzie. Spróbuję. Nie ma czym go zabić ze stołu, jak przeżyje. No co prawda mam jedną bestię na ręce, ale jakby doszła druga, albo z Eleka, albo z Drowu, to mogłoby być ciekawie. True Silverek w 2-1. Niestety True Silverek 2-1 nie jest dobrą nowiną, bo może znaczyć, że ma drugiego na łapie. Więc nie ma co się za bardzo cieszyć. A on ma sterek. No widzicie. Widzicie. No i damy mu to ukrycie, skoro możemy, to czemu by nie? Widzicie, dobry Houndmasterek zły nie jest. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, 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 fuck. No sytuacja dobra raczej nie jest, rzekłbym. No zaryzykuję, że to nie jest double sacrifice. Pewnie jest, no ale zaryzykuję. Takie kurwa combo. Tego się po tobie nie spodziewałem, gościu.
O, zrobimy tak. Oh my god. O nie, Murloc, kurwa, dwie prowokacje, to GG.
Na rozkazy.
Naprawdę.
Na przygodę?
O, połamało mnie kości. Kamel. Czemu teraz? Nie turę wcześniej. Why? Jakie ja mam jedynki w deku? Dachowca. Oj. No dobrze, spróbujmy zagrać tego, bo te kurde jakieś 4-4 giną od Murloka, 2-6 nie zabijają Murloka, 3-3 giną od Murloka albo od innego krapu. Wielbłąd nie robi nic ciekawego. A po co on to pozabijał? Myślałem, że Kel'Thuzada chce zagrać. To było dobre dla mnie. Nie wiem, po co on rozbił te kreatury oto. Animal Companion.
Nawet się nie zorientuję, jak załatwił.
Nie, zagramy tak. A gramy tak, bo Animal Companion bufuje tego. Chciałem ci powiedzieć, że według mnie jesteś jedyną osobą z polskiej HS-owej sceny godną oglądania. Obyś nigdy nie rzucił nagrywania, życzę wszystkiego najlepszego i pozdrawiam cieplutko. Dziękuję bardzo serdecznie, bardzo miło mi to przeczytać.
Nie mam czasu na
Bardzo miło mi to przeczytać i wprawia mnie to w, że tak powiem, stan dumy.
Czekam na rozkazy.
Natomiast od razu, zanim się rozpocznie jakieś dziwne gadanie, to przypominam, że każdy ma swój gust. O czym warto pamiętać. Hafer! Przybywaj!
Tym to ja się zajmę.
Widziałem śmierci cień. Niestety dla oponenta, niestety dla niego to był tylko cień. Dwójeczka i trójeczka zostaje, piąteczka wypada, no i czas łowów, proszę. No i proszę, my friends. <clears throat> No raczej tego pinga nie będę tutaj zużywał. Myślę, że nie. Co za program do areny? Overwolf. Chwilę. Tak w ogóle... A, dobrze. No, tak, tutaj proszę. Go. Graj, leć pan. Wrzucimy monety do dołu. Monety w dole zawsze na propsie. Co pan please zagra? Jakie będzie pana zagranie? Concede?
Super.
Dziękuję.
Nie concede, więc pewnie słowo cienia śmierć.
Oby strzegli mnie przodkowie.
O bo ja.
Nadchodzi śmierć.
Dobra, przejmujemy inicjatywę na tym boardzie. Walimy damage. Damage, damage, damage.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła.
Przełknął ślinę, patrzał po stole. Pomyślał sobie w myślach. O kurczę, blaszka. Brakuje mi dwóch do litala.
Nadchodzi śmierć.
A, zabiję go. Zabiję, bo jeszcze dostanie jakiegoś buffa jednego, drugiego, trzeciego, zabiję mojego War Golema. I co wtedy? I wtedy dupa. Mam tę moc, mam tę moc, mam tę moc.
Zostałem pokonany.
Chyba nie mam. Oh my guide. Oh my guide. Wyrzucimy te czwórki, poszukajmy startu. Dobrego, lepszego. Tak, dobry, lepszy start. Oh my fucking god. Nie ma tragedii. Jest pan wielbłąd pustynny.
Czekam na rozkaz.
O, ten token taki trochę kiepski. Kręcony gnom. Będzie do komba.
Gotowe.
Nie, czemu on ma jedynkę? Dupa. Dupa blada.
Ej, będzie do komba, ale nie mam niczego na trzecią turę. To mi się nie podoba. No i co, gościu, zrobisz? Czy zaatakujesz 2-1 w 2-4? Nie, tak zrobisz. Okej. Mówisz, że nie będzie tradowanka. No nie będę grał po tego buffa. Ojej, naprawdę? Zbiję to. Nie będę grał pod... Znaczy zagrałbym pod tego buffa, jakbym miał co zagrać w tej turze, a nie mam. Więc daruję sobie te pomysły. Właśnie wymyśliłem świetny tytuł. Muszę go zapisać w związku z tym. Jakby się ktoś pytał. A zagram se tak. Bo jeżeli zagrałbym 4-4 lub 4-4, to on by zabił bronią. A tak to mogę odwrócić jeszcze tego i będzie 2-4, 4-2. Zresztą on tak na logikę zabije to 2-4, no ale... Ale.
Pozwól mi się zastanowić.
Zezwalam. Masz chwilę na zastanowienie się. Starczy. Przyjacielu.
Tak sobie myślę.
Nie! Oh my god, Kodo! Ale naprawdę... To gramy czerwia. Gramy czerwia, bo ma dużo hapsów. Co mam zrobić? Proszę cię, Kajtuś, graj no szybciej. Graj no szybciej, chopie, bo nie mamy całego wieczora.
Tak sobie myślę.
No niech będzie. Nie jest takie złe, bo on niby coś tam dociąga, ale traci dwa many, więc się trochę zwalnia. A to zawsze można dać za jakiś plus.
No wiesz,
Oh my god. Jedna nie kreatura. Dobrze wiedzieć. Spróbujemy zrobić tak i spróbujemy zrobić tak.
Chodzi śmierć.
I zabijemy sobie Kodo, zostawimy sobie resztę baranów na bordzie. Niech będzie.
Przywitaj się z moim małym przyjacielem.
No elo. Ty kurde, drugi murlok. Ziemek gra na murlokach. Tyle opcji w całym mieście, nie naćpałeś się chloru tak bardzo jeszcze. Nie mogę się zdecydować. Zaryzykujmy! Nie kurwa, no nie wierzę, no ja...
Ruszę się w końcu.
Mam tę moc, mam tę moc, mam tę moc, że aż drzemie we mnie noc.
Podaj mi klucz łukowy.
Po prostu unwili wili wili wili. Ja, że jak... Hał, hał, hał.
Rąk nie kupi.
Ale też nie mądry.
Ty płacisz, ja ochraniam.
No kurw! Mamać. Wydaje mi się, że w tym wypadku mogę się pożegnać z tą areną. Cóż mogę powiedzieć? No trochę słabo. Mam odpowiedź na wszystko. Jebnę ci w głowę łyżką.
Dobre zagranie.
Dzięki. Świetne. No chyba nie dobiorę z tego Deathwinga, nie? Chyba ja.
Mistrzowskie zagranie. Poddaję partię.
Mam tę moc, mam tę moc, mam tego raka. Traka maka faka paku puku moku łom. Dobra, tu mamy podsumowanie, ale nie ma za bardzo co przeglądać. Więc sobie to wyrzucimy. O, ale proszę, dwa pakieciki. Arena się zwróciła. Jeszcze sobie otworzymy tego, bo to zbieram na opening. Uno, duo, fruo. Nie. No i to tyle w tej arenie, tak mi się wydaje, więc na razie do zobaczenia. To już ja.